10. Piotr Obarzank. Poszukiwany listem gończym, oskarżany o kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą, prowadzi obecnie swój legalny biznes i życie pełne przepychu w największym mieście Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Mężczyzna jest podejrzany o kierowanie gangiem zajmującym się przestępczością gospodarczą. W Polsce wydano za nim międzynarodowy list gończy, a prokuratura zarzuca mu m.in. organizowanie procederu związanego z automatami do gier na ogromną skalę. Mimo tego wszystkiego od lat mężczyzna pozostaje nieuchwytny i zdaje się korzystać z przywilejów, jakie oferuje Dubaj. Polski list gończy mu nie przeszkadza, żyje jak król, jeździ luksusowymi autami, trenuje sztuki walki, a na imprezach spotyka się z międzynarodowymi gwiazdami sportu i muzyki. Zamieszkuje ekskluzywne apartamenty, korzysta z najlepszych usług i prowadzi dochodowe interesy. Ten styl życia jest daleki od warunków, jakie mogłyby go czekać w Polsce, gdzie grozi mu surowa kara. Dzięki lukom w systemach ekstradycji i polityce Zjednoczonych Emiratów Arabskich dotyczącej osób inwestujących w ich gospodarkę unika odpowiedzialności. Wielu ekspertów podkreśla, że Zjednoczone Emiraty Arabskie często stają się schronieniem dla osób ściganych w innych krajach, a emirackie przepisy nie sprzyjają międzynarodowej współpracy w kwestiach ekstradycji. Władze Emiratów wykorzystują uciekinierów z innych państw jako karty przetargowe. To, czy dane państwo ma podpisaną z Emiratami umowę ekstradycyjną, wcale nie musi oznaczać, że do takiej ekstradycji dojdzie. Liczy się to, czego Dubaj chce w zamian i czy dany kraj ma coś, czego Dubaj chce na tyle, by w ogóle się targować. Dubaj niechętnie współpracuje w sprawach ekstradycji, zwłaszcza gdy osoby poszukiwane robią tam interesy. 9. Raper Youngman. Choć jego twórczość była dobrze znana fanom rapu, w ostatnich latach jego nazwisko pojawiło się w mediach w zupełnie innym kontekście, z powodu ucieczki do Dubaju i problemów z polskim wymiarem sprawiedliwości. Youngman zadebiutował na polskiej scenie hip-hopowej w 2003 roku i szybko zyskał rozgłos dzięki współpracy z innymi popularnymi w Polsce artystami oraz wydawaniu kolejnych albumów. Jego twórczość była odzwierciedleniem rzeczywistości, która, jak się okazuje, niejednokrotnie była równie burzliwa jak jego muzyka. W 2022 roku wydano za nim list gończy, po czym media donosiły, że raper wyjechał do Dubaju, aby uniknąć odpowiedzialności karnej. Artysta wciąż jednak pozostaje aktywny w mediach społecznościowych, gdzie dzieli się zdjęciami z Dubaju i otwarcie pozdrawia swoich fanów mimo trwających poszukiwań. Głównym powodem wydania listu gończego jest fakt udziału rapera w pośrednictwie sprzedaży znaczącej ilości substancji zabronionych. Łącznie chodziło o ponad 25 kg. Jednak mimo problemów z wymiarem sprawiedliwości, Youngman nie rezygnuje z kariery muzycznej. Publikuje nowe utwory i pozostaje w kontakcie z fanami. Niektórzy postrzegają jego ucieczkę jako kontynuację ulicznego wizerunku, który budował przez lata, inni jako próbę unikania odpowiedzialności za swoje nielegalne działania.
8. Sebastian Majtczak. Stał się jednym z najbardziej kontrowersyjnych bohaterów medialnych w Polsce po tragicznym wypadku na autostradzie A1 we wrześniu 2023 roku. Po całym tragicznym incydencie mężczyzna wyjechał do Dubaju, co przez wielu zostało odebrane jako próba unikania polskiego wymiaru sprawiedliwości. Jego adwokat jednak zaprzeczał, jakoby była to ucieczka, argumentując, że wyjazd był zaplanowany wcześniej. Niemniej jednak polska prokuratura prowadziła postępowanie również w tej sprawie. Władze chciały ustalić, czy mężczyzna rzeczywiście wykorzystał lukę prawną, aby uniknąć odpowiedzialności. Mężczyzna po wyjeździe uzyskał tak zwaną złotą wizę, co pozwoliło mu na legalny pobyt i prowadzenie działalności gospodarczej w tym kraju. Ten prestiżowy dokument jest zwykle przyznawany osobom, które mogą wnieść znaczący wkład w gospodarkę Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Fakt, że otrzymał tę wizę, budzi jednak pytania o źródła i wielkość jego majątku oraz sposób, w jaki zdołał przekonać władze emirackie do przyznania mu takiego statusu. W 2024 roku władze Zjednoczonych Emiratów Arabskich przeprowadziły przesłuchanie mężczyzny w związku z incydentem na A1. Polskie media donosiły również pod koniec 2024 roku, że mężczyzna może być wkrótce odcięty od swoich środków finansowych. Procedury prawne prowadzone w Polsce mają na celu zabezpieczenie jego majątku na potrzeby ewentualnych roszczeń odszkodowawczych. Jeśli władze zablokują te fundusze, jego komfortowe życie w Dubaju może stanąć pod znakiem zapytania, a mężczyzna może w końcu zostać zmuszony do powrotu do Polski. 7. Roman Ziemian. Mężczyzna był m.in. właścicielem pokaźnej kolekcji samochodów, które można było zobaczyć w ekskluzywnym salonie The Space w Dubaju. Tam dostępne do oglądania były na przykład limitowane modele Ferrari, które sam często prowadził podczas wyścigów Ferrari Challenge. To właśnie po jednym z takich wyścigów został zatrzymany przez policję, co zakończyło się jego aresztowaniem. W 2022 roku we Włoszech zatrzymano go na podstawie listu gończego z Korei Południowej, jednak przedsiębiorca nie został wydany władzom, bo uciekł. Oprócz zamiłowania do motoryzacji biznesmen również inwestował w nieruchomości. Według doniesień dziennikarskich posiada on 8 luksusowych apartamentów w Dubaju, których wartość szacuje się na 6,5 miliona dolarów. Jest znany również jako współtwórca FutureNet, projektu łączącego media społecznościowe z kryptowalutami. Model biznesowy FutureNet został uznany za piramidę finansową, co oczywiście w końcu przyciągnęło uwagę polskiej prokuratury. Mechanizm opierał się na pozyskiwaniu nowych członków, którzy mieli inwestować środki w zamian za obietnicę wysokich zysków. Ostatecznie system ten zawiódł, pozostawiając wielu poszkodowanych. Łącznie ponad 20 tysięcy pokrzywdzonych straciło kilkadziesiąt milionów euro. Polski biznesmen od 2023 roku był ścigany przez wrocławską prokuraturę międzynarodowym listem gończym. Ostatecznie zatrzymano go w Czarnogórze w 2024 roku, po czym rozpoczęto procedurę ekstradycji do Polski. Jego aresztowanie było głośnym wydarzeniem, które rzuciło światło na działalność mężczyzny oraz na skalę całego kryptowalutowego procederu. 6. Afera dubajska.
To jeden z najgłośniejszych skandali, który ujawnił ciemne strony życia celebrytek, modelek i influencerek. Sprawa, która wyszła na jaw kilka lat temu, wstrząsnęła opinią publiczną, odkrywając kulisy działalności biznesu towarzyskiego, który łączył Polskę z Dubajem. Podczas śledztwa okazało się, że wiele młodych kobiet, celebrytek, modelek, a także aspirujących influencerek brało udział w zorganizowanych wyjazdach do Dubaju, które miały charakter nie do końca biznesowy czy turystyczny. Oficjalnie były to zaproszenia na prestiżowe wydarzenia, jednak w rzeczywistości wiele z tych podróży wiązało się z działalnością towarzyską, za którą kobiety miały otrzymywać ogromne wynagrodzenia. W czerwcu 2021 roku zatrzymano osoby odpowiedzialne za organizację procederu oraz wszczęto postępowanie w prokuraturze. Wśród uczestniczek afery znalazły się nie tylko osoby z tzw. pierwszych stron gazet, ale także mniej znane modelki influencerki, które marzyły o szybkim sukcesie i życiu w luksusie. Część z nich twierdziła, że nie miała świadomości, czym faktycznie będą się zajmować, a ich udział ograniczał się jedynie do obecności na bankietach i imprezach. Wśród osób powiązanych z aferą znalazły się m.in. finalistka popularnego konkursu piękności, która przed aferą była twarzą kilku znanych marek odzieżowych, uczestniczka programu Top Model, wcześniej odnosząca sukcesy na wybiegach w Mediolanie i Paryżu, wschodząca gwiazda kina, która zdobyła rozpoznawalność dzięki rolom w serialach telewizyjnych, czy była Miss Regionu, która próbowała swoich sił w branży muzycznej. Według medialnych doniesień stawki za wyjazdy i towarzyszenie były niezwykle wysokie, od kilku do nawet kilkudziesięciu tysięcy euro za jedną podróż. W grę wchodziło oczywiście nie tylko wynagrodzenie, ale również opłacane zakupy i inne korzyści materialne. Zakres usług różnił się w zależności od wymagań organizatorów i oczekiwań klientów. Rekrutacja odbywała się głównie w ekskluzywnych klubach, na pokazach mody czy poprzez portale społecznościowe. Dziewczynom obiecywano lukratywne kontrakty i możliwość szybkiego zarobku. Jednak ostatecznie afera dubajska miała nie tylko medialne, ale także społeczne konsekwencje. Ujawnienie tych praktyk zmieniło postrzeganie świata celebrytów, pokazując, że za wizerunkiem życia na świeczniku kryją się często mroczne tajemnice. Sprawa oczywiście wpłynęła również negatywnie na kariery niektórych osób, które musiały się zmierzyć z krytyką i ostracyzmem. 5. Polak w więzieniu w Dubaju. Został zatrzymany w Zjednoczonych Emiratach Arabskich w 2018 roku i skazany na dożywocie za rzekome przestępstwa związane z nielegalnymi substancjami, którym zaprzeczał. Twierdził, że padł ofiarą fałszywych oskarżeń oraz niesprawiedliwego systemu prawnego. Jego przypadek nie był odosobniony. Wielu ekspertów wskazuje, że w Emiratach Arabskich wyroki często zapadają w takich sprawach bez dostatecznych dowodów, a cudzoziemcy bywają traktowani szczególnie surowo. Sam Ligęska twierdził, że wtrącono go do więzienia przez to, że zakochał się w nim syn szejka. Podczas pobytu w więzieniu Ligęska doświadczył warunków, które określił jako nieludzkie.
Byli więźniowie opisują takie miejsca jako przepełnione, pozbawione odpowiedniej opieki medycznej i higieny. Ligęska wielokrotnie mówił o psychicznym i fizycznym dyskomforcie, jaki towarzyszył mu podczas odsiadki. W jego książce Inna miłość szejka można znaleźć szczegółowy opis piekła, przez które przeszedł. Ligęska opowiadał o tym, że przebywał w izolatce, nie otrzymywał leków, miał też zakaz mycia się. W maju 2019 Ligęska został niespodziewanie zwolniony z więzienia i wrócił do Polski. Okoliczności jego uwolnienia pozostają nie do końca jasne, ale sam Ligęska uważał to za dar od losu i szansę na nowe życie. Po powrocie do kraju starał się wrócić do normalności, jednocześnie dzieląc się swoimi doświadczeniami, by zwrócić uwagę na niesprawiedliwość i łamanie praw człowieka w Emiratach. W 2021 roku media obiegła wiadomość o odejściu mężczyzny z tego świata. Przyczyną była choroba, która zakończyła historię pełną dramatów, ale pozostawiła za sobą przesłanie o potrzebie walki o sprawiedliwość i lepsze warunki dla osób uwięzionych w więzieniach na całym świecie. 4. Domniemana żona szejka, Polka Laila Shukri. To pseudonim, pod którym kryje się polska pisarka, autorka popularnych książek o życiu na Bliskim Wschodzie. Choć jej twórczość zdobyła szerokie uznanie, tożsamość autorki pozostaje zagadką. Jak sama twierdzi, decyzja o ukrywaniu swojej prawdziwej tożsamości podyktowana jest względami bezpieczeństwa. Jeden z niewielu znanych faktów o Laili Shukri to jej związek z arabskim szejkiem, który uczynił ją częścią luksusowego i jednocześnie pełnego ograniczeń świata. Jak sama twierdzi jej mąż, szejk ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich, nie jest nawet świadomy, że jego żona pisze książki. Taki sekret mógłby być dla niej poważnym zagrożeniem, szczególnie zważywszy na restrykcyjne podejście do kobiet w Dubaju. Jednak twórczość Laili Shukri pozostawia wiele pytań o granice między literaturą a rzeczywistością. Czy jej historie są odzwierciedleniem własnych doświadczeń, czy też umiejętnie kreowaną fikcją literacką? Na tle historii Laili Shukri ciekawym kontrastem jest historia księżniczki Hai bin al-Hussein, żony emira Dubaju. W 2019 roku księżniczka uciekła do Londynu, gdzie złożyła wniosek o rozwód, oskarżając swojego męża o nadużycia. Przez ponad rok toczyli z mężem, szejkiem Dubaju, zaciętą walkę przed sądem, w której stawką była opieka nad córką i synem. Ostatecznie wygrała ona, wyrok zapadł w 2020 roku. Księżniczka Haja zdecydowała się uciec od swojego męża po tym, jak dowiedziała się, że dwie jego córki z innego małżeństwa postanowiły się wyrwać spod jego władzy. Obie zostały jednak znalezione przez szejka i od tego czasu nikt ich nie widział. Według informacji brytyjskich dziennikarzy Haja dowiedziała się, co zrobił swoim córkom i dlatego podjęła decyzję o ucieczce. 3. Oszustwa na dubajskiego księcia.
Dubaj, kojarzony z przepychem i bogactwem, stał się inspiracją dla polskich oszustów internetowych, którzy niejednokrotnie wykorzystywali naiwność swoich ofiar w kreatywny sposób. Fałszywe historie o księciu z Dubaju obiecującym fortunę i romantyczne życie w luksusie doprowadziły do wielu oszustw, które kosztowały Polaków już prawdopodobnie miliony złotych. Jedna z ofiar uwierzyła w obietnicę życia w Dubaju u boku księcia. Przestępca podający się za bogatego arystokratę zyskał jej zaufanie, obiecując luksusową przyszłość u swojego boku. Kobieta przekazała oszustowi 430 tysięcy złotych, które rzekomo miały pokryć koszty formalności i podróży. Niestety szybko okazało się, że książę zniknął, pozostawiając ją z ogromnymi stratami. Natomiast pewna mieszkanka Zabrza również uwierzyła w bajkową historię o księciu, który obiecywał jej fortunę. Kobieta, licząc na szybki zysk, przekazała 15 tysięcy złotych na rzekome opłaty na rzecz późniejszych zysków. Ostatecznie okazało się, że padła ofiarą oszusta, a książę był jedynie kolejnym przestępcą żerującym na ludzkiej naiwności. Podobny schemat wykorzystano również w przypadku 76-letniego mieszkańca Krakowa. Oszust podszywający się pod następcę tronu Dubaju nawiązał z nim kontakt przez internet. W krótkim czasie przekonał mężczyznę, by przelał mu 70 tysięcy złotych, które miały rzekomo pokryć koszty formalności związanych z transferem wielkiej fortuny do Polski. Historia zakończyła się identycznie. Oszust zniknął, a ofiara została z niczym. 2. Polak wylądował samolotem na szczycie wieżowca w Dubaju. Polski pilot Łukasz Czepiela dokonał czegoś, co wydawało się niemożliwe. W ramach projektu Red Bull z sukcesem wylądował samolotem na szczycie jednego z dubajskich wieżowców, wznoszącego się na wysokość ponad 200 metrów. Precyzja, jakiej wymagało to lądowanie, była ekstremalna. Pas do lądowania miał zaledwie 27 metrów długości. Do niewiarygodnego wyczynu doszło 14 marca 2023 roku w Dubaju o godzinie 6:58 lokalnego czasu. Polski pilot posadził samolot na słynnym lądowisku dla helikopterów, które położone jest na szczycie liczącego 56 pięter hotelu Burj Al Arab. Wyczyn Łukasza wymagał od niego wielu miesięcy skomplikowanych przygotowań. Przez ostatnie 12 miesięcy wykonał 650 próbnych lądowań, ale wszystkie odbywały się wyłącznie na namalowanym na ziemi okręgu. Na szczycie wieżowca czekały jednak na niego zupełnie inne warunki. Łukasz musiał wykazać się nie tylko kunsztem lotniczym, ale też opanowaniem i dobrym przygotowaniem fizycznym i psychicznym. W jego manewrze nie było miejsca na najmniejszy błąd. Z kolei Karolina Sankiewicz zbudowała swoją karierę w Dubaju dzięki oryginalnemu pomysłowi. Wideo, w którym przebrana za Barbie prezentuje swoje umiejętności surferskie, szybko stało się viralem, osiągając miliony wyświetleń. Ten sukces otworzył przed nią drzwi do świata influencerów i pozwolił rozwijać karierę w jednym z najbardziej luksusowych miejsc na świecie.
Sankiewicz udowodniła, że kreatywność i odwaga mogą prowadzić do spektakularnych osiągnięć nawet w tak wymagającym środowisku jak Dubaj. 1. Polacy inwestujący w Dubaju. Dubaj to miasto pełne luksusu i futurystycznych inwestycji. Przyciąga coraz więcej Polaków, którzy szukają okazji na rynku nieruchomości. Co ciekawe, ceny mieszkań w tej metropolii często okazują się niższe niż w Polsce, co sprawia, że Dubaj staje się atrakcyjnym celem dla inwestorów również z Polski. W porównaniu do polskiego rynku nieruchomości, gdzie ceny za metr kwadratowy w największych miastach są astronomiczne, Dubaj oferuje luksusowe apartamenty w bardziej przystępnych cenach. Dodatkowym atutem jest możliwość uzyskania wizy rezydenta przy zakupie nieruchomości określonej wartości, co daje dodatkowe korzyści, takie jak łatwiejszy dostęp do lokalnych usług czy możliwość prowadzenia biznesu. Polscy inwestorzy często podejmują decyzję o zakupie apartamentów w Dubaju bez osobistego oglądania nieruchomości. Co więcej, w przeciwieństwie do polskiego rynku, Dubaj charakteryzuje się stabilnością cen oraz brakiem podatku od nieruchomości. Niedawno sprzedano mieszkanie w budynku, który jeszcze nie istnieje. Transakcja opiewała na zawrotną kwotę pół miliarda złotych. Ta spektakularna sprzedaż pokazuje, jak bardzo inwestorzy wierzą w przyszłość Dubaju jako światowej stolicy biznesu. Dziękujemy za oglądanie i przypominamy, że na naszym kanale nowe odcinki pojawiają się w każdą niedzielę około godziny 21. W komentarzach możecie podzielić się sugestiami na kolejne odcinki, a po więcej ciekawostek zapraszamy na naszego Facebooka oraz Instagrama.